Jeszcze minuty.
Witam wszystkich bardzo serdecznie po długiej przerwie w 2020 roku, w epoce koronawirusa. Siejemy dzisiaj, znaczy sieję owies w dawce 230 kg na hektar. Tu mam jakieś 1,5 hektara, nawet więcej, hektar 70 bodajże. Siejemy oczywiście zestaw MK plus agregat uprawowo-siewny. Dzisiaj bez znaczników, bo miałem tylko zabronowane. I no, widać po prostu ślady, nie muszę go otwierać ich. Zestawik, proszę bardzo. Tak widać, lecimy na trójeczce. 2000 obrotów, 1800 zależy.
Koronawirus.
PKN Orlen ma wiadomość dla kierowców.
Na naszych stacjach mogą Państwo zapłacić za
I lecimy. Pole jak widać bardzo równo uprawione po tym agregacie. Szkoda, że nie jest większy ciągnik, ale to nikt nie mówi, że nie. Niedługo może coś przyjdzie, może coś na jesieni, prędzej na jesieni. Okaże się. Kurzy się bardzo kurzy. No i jest jak jest. Został mi taki paseczek, może z metr. Bo już potem nie będę robił milion przejazdów pustych. Tylko teraz na pusto poprzeczniaki sobie porobię i będzie pięknie. Tak jak wszyscy, ja też apeluję, żebyście zostali w domach, nie wychodzili, bo to, co się dzieje na świecie, to jest... Na pewno odbije się wysokim echem na wszelkich dziedzinach gospodarki, tak samo w rolnictwie. Nie będzie tak wesoło, jak się wydaje. Ale no cóż, widocznie miało to jakiś konkretny wpływ, żeby tak się miało stać. Nie wiem, nie wypowiadam się na ten temat. Są tylko i wyłącznie moje wolne myśli.
No i cóż więcej wam mogę powiedzieć, kochani moi. Niby mokro, a jednak bardzo sucho. Tutaj widać. Odzwyczaiłem się jakoś, kurczę, od mówienia. No i tak właśnie nie wiem bardzo co mówić. Bizona szykuję do pracy. Dużo mi bardzo nie zostało. Wyczyścić, fajnie odmalować go, żeby naprawdę był ładny. No i co więcej? Nie wiem, co więcej wam powiedzieć. Bo tak naprawdę nic ciekawego się na świecie nie dzieje u mnie. Praca, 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 cały czas tylko praca. I nic więcej. Jakieś plany, jakieś tam inwestycje, to już zostanie moją tylko tajemnicą. To ja sobie tam myślę i planuję. To już nikomu nie muszę się z tego tłumaczyć. Bo ktoś tam napisał na internecie, a bo mówiłem o Zetorze, o Ursusie dużym. Jak nie było, tak nie ma. Spokojnie. Mam dopiero 22 lata. Miałem ogromne problemy. Troszeczkę wcześniej. Jak na razie te problemy troszeczkę minimalnie maleją. Ale to jeszcze nie jest to, co być powinno. Nie wiem. Tak jak myślę, żeby był właśnie... Najbardziej to bym chciał 12-24 z tego wszystkiego po przemyśleniach. Bo od razu agregat oczywiście większy by był. Nie ten. No i cóż. Na pewno fajnie by było mieć coś dla własnego komfortu, żeby to po prostu szybciej robić. No nie, żeby nie było takiego jeżdżenia tylko i wyłącznie M-ką całe życie. Po prostu jakoś tam się... Żeby ta praca szła szybciej, no po co tam się... Po co sobie życie utrudniać, tak?
A jak na razie M-ką daje radę, no i nie narzekam, no cóż. Jakby nie było agregatu uprawowo-siewnego na przykład, to też bym musiał jeździć, a to raz tak, a to raz tak, o i to bez sensu dla mnie jest taka praca. No ale tak się kiedyś robiło, no i nic się na to nie poradzi. Takie były realia wczesnych lat i wszystkiego, co mogło być. Tak samo te tury, tak jak ja tam wspominam zawsze na wstępie, że tura to chuj nie robota. No i tak uważam. Bo ile można, nie wiem, coś dźwigać rękoma. Tam, no wiadomo, że tam każdy jakoś sobie daje radę. Czy nie tak, czy nie tak, ale ja uważam, że jednak takie rzeczy podstawowe jak tur to jest obowiązek na gospodarstwie, po prostu lżej, no. Chyba głównie o to chodzi, żeby człowiekowi było lżej, a nie ciężej w życiu. Bo też niekiedy słyszę, tam czytam komentarze od niektórych, a po co ten tur, po co to kiedyś tam było bez, też się żyło. No żyło się, no. Ale jak potem ludzie byli zmęczeni i spracowani, to już to się już nie patrzy, bo to już jest najmniejsze co może być. No i uważam, że to błąd. Powinno się życie, ma się jedno, tak? A z tym wszystkim to, o, były pytania częste, dlaczego sprzedałem konsula, a kupiłem Bizona. Może odpowiem na to pytanie. Nie jest takie proste, jak każdemu się może wydawać. Bo sprzedałem konsula, plany miałem inne, niezwiązane wtedy z rolnictwem. Znaczy ogólnie to jest sprawa tylko i wyłącznie prywatna, co się wtedy działo w moim życiu. I nie będę się o tym wypowiadał wszem i wobec, co się działo, bo to nie ma żadnego sensu. Ale to no trudno, tak wyszło jak wyszło. Z konsula byłem zadowolony, nie powiem, że nie. Nie było sieczkarni, no header 3-metrowy, jak na pierwsze początki kombajnowania z samego sobie, no to było okej. To nie było problemów ani nic. Ale no kurde, całe życie konsulem też nie. No trafiła się okazja, sprzedałem w piątek, w sobotę kupiłem Bizona.
Dzień po dniu, u mnie tak jest ze wszystkim. No i się temat kręci, tak? Tu jest wiadomo szerzej. A co dalej nie wiem, ja bym chciał mieć rekorda Bizona. Ale czas pokaże, a może się rekorda kupi jakiegoś. Zamiast tego, nie wiadomo. Zobaczymy, jakim będzie kosił, jak mówił. Na pewno wiem, że będę miał usługi już na Supra. To głównie sieczkarnia. No i będzie lecieć, no, co więcej. Pytanie było, dlaczego właśnie akurat Bizon. Dlaczego Bizon? Bo to jest raz, że polska maszyna, a dwa, że części są dostępne w każdym sklepie, no nie oszukujmy się, no to jest w Polsce wyprodukowane i w każdym sklepie z maszynami rolniczymi jakieś tam podstawowe rzeczy są. Są części uniwersalne niektóre. No i głównie chyba dlatego tylko się skusiłem na to, żeby właśnie był Bizon. I dlatego też takiego, <laughs> ja to mówię, ryku silnika też. No kurde, no podoba mi się ten silnik, jest sześciocylindrowy, tam był czterocylindrowy Perkinsa. I nawet coś w tym Bizonie, no po prostu silnik sześciocylindrowy uważam zawsze, że jest lepszy niż zwykły, tak? To jest większa moc, to jest większe naprężenia, nie naprężenia, tylko większy moment obrotowy. No i po prostu silnik się bujnie, to po prostu idzie, tak? A nie, że kurde, jak w konsulu złapała maszyna, trochę więcej, niby pełne obroty, niby silnik zdrowy, a tu uuu, oj, oj tyle. No to kurde, no to też tak się trochę mija z celem też, nie? Żeby było tak, że jedziesz, kosisz, a się przy okazji też trochę i męczysz. Bo tak właśnie było, że troszeczkę to i męka, bo większa pszenica czy coś, to już troszeczkę trzeba było zwalniać. No, a miejmy nadzieję, że tutaj tak nie będzie. No, zobaczymy. Wszystko brudne. Robiłem bez. Lecimy dalej. Będę wracał do domu, to postaram się coś tam przez chwilę nagrać, jeszcze parę słów powiedzieć po siewie. No jak na razie to cóż tu będę mówił, cały czas jedno i to samo, to nie ma sensu. Widzimy się z powrotem.